Jak wiecie, przez ten długi czas mnie nie było, ale dzisiaj za to nagrywam dla Was filmik, z którego poradzę Wam taką jedną aplikację, w której będziecie mieli wszystkie media, wszystko, nie? Normalnie wszyściuteńko. Także zaczynamy. Klikamy Sklep Play, czekamy chwilę i mamy. Uwaga. Jeżeli macie w grach, oj, przepraszam, tu macie gry na, w dolnym, w dolnym rogu, to klikamy jednak aplikację, potem klikamy szukaj aplikacji gier i, i wpisujemy media. Klikamy wyszukaj i jak widzicie drugie, tu tam zaznaczę kółeczkiem, jak widzicie mamy takie coś. Klikamy to. Klikamy instaluję, już to mam zainstalowane. Jak już Wam się zainstaluje, klikamy otwórz. I widzicie, mamy gry, mamy aplikacje, jak Facebook, Instagram, Twitch, Messenger, Twitter, TikTok, Snapchat, Amazon, Instagram, YouTube, Twitch, Messenger. Mamy nawet sekcje, sieci społecznościowe, aktualności, sport, zakupy, podróże i turystyka, usługi, nieruchomość, edukacja, wyszukiwarka, e-mail, treści wizualne, osoby poszukujące pracy i tak dalej. No i możemy tutaj dodać swoje ulubione. No, także wiecie. Jak widzicie, mamy wszyściuteńko to, co chcemy. Ale najbardziej podoba mi się aplikacja. Dobrze, dziękuję. Do zobaczenia. Aha, i mam jeszcze dla Was jedną prośbę. Kliknijcie na dole dzwoneczek plus subskrypcja i plus like. Do zobaczenia jeszcze raz. Nara mordy.